Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. My zaczynamy dzień od śniadania. Za jakieś pół godziny dopiero będziemy ruszać na rozładunek. A co dalej? Pewnie niebawem się okaże. Zapraszamy do oglądania.
Morning light cuts through the sky. Wheels roll out with a hopeful sigh. Woman smiles, men's eyes gleam, chasing dreams along the sea. Coffee strong and hearts alight. They share a glance in the early light. Dusty road and radio play.
Cześć, witajcie. No my już właśnie wystartowaliśmy. Pierwsza jedzie mysza. No u nas ogólnie <laughs> w tym tygodniu sprawa wygląda w ten sposób, że my latamy między dwoma firmami. Robimy to samo. Zabieramy jakieś części do Porsche i tak latamy między fabryką jedną a drugą. To jest odległość jakieś 400 km, nie, więcej, 400, ponad 400 chyba kilometrów, plus minus.
Tak, mamy swój stały parking.
Tak, mamy swój cały parking, na który zjeżdżamy teraz cały czas i tak już chyba będzie do końca tego tygodnia, z racji tego, że już właśnie poznaliśmy plan na dziś i na jutro i robimy to samo, więc właśnie jedziemy z Porsche na tą fabrykę, z której będziemy zabierali też części i wracamy z powrotem na fabrykę tego właśnie Porsche. Generalnie nie jest zła trasa, bo fajnie się jedzie tą trasą, jest dosyć taka, nie korkuje się przede wszystkim, jest dosyć fajnie przejezdna, więc spoko, nie ma tragedii. No wiadomo, tak 3 tygodnie jeździć może w kółko to może już było trochę nudno, ale już te ostatnie 2-3 dni to powiem Wam, że nawet chyba i dobrze, że tak jeździmy. Więc za wiele się u nas nie dzieje takiego wyjątkowego, nic nowego w zasadzie.
Więc no, będziemy Wam pokazywali akurat taką naszą aktualną pracę. No, akurat w tym tygodniu wypada tak, że robimy cały czas to samo. No ale czasami tak jest, wiadomo, że się jeździ takie kółka. Ale tak jak mówię, chyba nie narzekamy teraz
Nie, nie, nie.
na to, więc
Przed tym zjazdem do domu to jest wręcz złota robota.
tak, dokładnie tak. Więc już mamy plan, że też zatrzymamy się gdzieś tutaj po drodze, zaraz zobaczymy dokładnie jeszcze jakieś autohofa, żeby jakieś takie dosłownie drobne zakupy zrobić jeszcze na te 2 dni, bo nam się już pokończyło wszystko.
Też takie słodycze na święta, nie?
Tak, i już chcemy pokupować też jakieś parę rzeczy, już wiadomo, gdzieś tam na święta.
Do paczek.
Także tak, dokładnie, więc my na spokojnie. Mamy nadzieję, że u Was ten okres też jest w miarę spokojny.
W transporcie może być różnie, ale...
Może być różnie, dokładnie. No, ale fajnie, bo przecież miałem już o tym nie mówić, ale dzisiaj pogoda jest naprawdę super. Jest ciepło, świeci słońce, więc w ogóle nie czuć klimatu świątecznego. Akurat ja osobiście nad tym nie ubolewam, że nie ma śniegu i dla mnie taka pogoda jest super. Więc mam nadzieję, że już tak zostanie jak najdłużej. Pamiętajcie, że chyba 21 już jest dzień coraz dłuższy, także będę to przypominał. Także tak, także idziemy w dobrą stronę.
I dojechaliśmy. Podjeżdżamy. Najpierw na rozładunek. Piękne jest to miasteczko, powiem Wam. Nigdy tu nie byliśmy. Czas się ustawiać.
Another day, another task. We move fast. So many things happen in the blink of an eye. In a moment, we'll move on. A day full of challenges, a day full of adventures, a day full of adventures.
I wyobraźcie sobie, że dosłownie odpięliśmy plandekę, zdążyliśmy pościągać belki, po prostu naszykować już auto pod rozładunek i załadunek. I tak patrzymy, tutaj pracownicy stoją na zewnątrz, palą sobie papieroska. Mówimy, oho, chyba pauza.
You can give me the paper.
Your colleague,
Um,
Jaki miły pracownik, słuchajcie, podjechał przekazać nam, że nas rozpakował, ale części, które mamy zabrać, nie są jeszcze gotowe. Także przyjedzie inny pracownik, życzył nam wesołych świąt, jeżeli nie zobaczymy się na przykład jutro albo pojutrze. Bardzo miły gest, fajnie. No i tak, ja tutaj mówiłam o tym, że zdążyliśmy naszykować właśnie auto już tutaj pod rozładunek, pod załadunek i zaczęło padać. Także my do auta, pracownicy tu mieli przerwę, my sobie wskoczyliśmy właśnie tutaj do kabinki i nagle się rozpadało, ale właśnie przestało, także całkiem spoko, jak będziemy już kończyć tutaj załadunek. Myślę, że już będzie, że tak powiem, po deszczu, mam taką cichą nadzieję. Póki co czekamy. Właśnie tutaj pracownik nam powiedział, że jeszcze rzeczy nie są gotowe i musimy chwilę tutaj sobie postać. Wracamy ze sklepu. Oczywiście jak wielbłądy, ale dlatego, że wzięliśmy też słodycze na święta. Także trochę się tego zbierało. Bardzo fajna miejscówka, prawda? Tutaj jest.
Bardzo super, wszystko jest blisko stacji.
O, to jest autohop, nie?
Autohop, tak.
Ale naprawdę wszystko, co potrzebne, i spożywka, i jakaś drogeria, no wszystko jest. Szybki wyskok, jakieś pół godziny nas nie było i lecimy na rozładunek. My w te pędy wyjechaliśmy, a tutaj proszę, trasa troszeczkę się korkuje. No już teraz ruszyliśmy, ale chwilę staliśmy. Jest zmiana organizacji ruchu, tak naprawdę Chyba będzie tylko jeden pas dostępny, dlatego robi się dosyć ciasno. Parę dni jeździmy właśnie tą trasą i pierwszy raz powiem Wam, że coś tutaj się dzieje. Nawet chyba dzisiaj albo wczoraj wspominałam, że to jest bardzo fajna trasa, bo tu jest mało remontów akurat. My jesteśmy na dziewiątce, tak? Także naprawdę przyjemnie się tutaj jedzie, a tutaj niespodzianka dzisiaj. Jednak jakiś koreczek, jakaś zmiana organizacji. No oby za długo to nie trwało, bo też 40 minut spędziliśmy na jakichś tam zakupach, a mamy wyznaczoną godzinę na rozładunek i załadunek. Miejmy nadzieję, że to nam tutaj ta sytuacja teraz nie pokrzyżuje zbytnio planów i dojedziemy o czasie. I jesteśmy już po tej pierwszej rejestracji. Jedziemy pod rampę. Jedziemy pod rampę. Zaraz jeszcze zrobimy coś do przekąszenia, ponieważ jesteśmy troszkę głodni. No i tradycyjnie później rozładunek i będziemy kierować się już na nasz parking. Mamy już taki nasz, wiecie, parking. Już nas nawet <laughs> personel kojarzy. Ale tak, no tak, wiecie co, to akurat już przed tym zjazdem do domu, to jest chyba taka fajna opcja dla nas. Wiemy już, co mamy robić. To nie są jakieś tam zagmatwane takie, wiecie, tutaj trasy zajęcia, także na spokojnie, na spokojnie, tak, wiecie, zbliżamy się ku wolnemu. Także no, nam to odpowiada, o, może tak. Dobrze, już jesteśmy, słuchajcie, pod bramą wjazdową, także czym prędzej wjeżdżamy. No i dobra, jesteśmy rozpakowani. O, właśnie jesteśmy.
I dostaliśmy, na naczepie leżały dwa ciasteczka z magazynu.
Co? O kurczę, dali nam z magazynu ciastko?
Tak, no dokładnie.
Ciastka? Ale miło, o jacie, patrzcie.
Tak, leżało na naczepie.
To chyba z biura przekazali, że jesteśmy we dwójkę.
No chyba tak, no.
Wow, ale fajnie, miły gest, mega. Jestem w szoku.
Tak, także no.
<laughs> Super. To co, idziemy do biura?
Tak, lecimy, no.
Gotowy?
Tak.
Gotowy.
Ostatnia misja na dzisiaj. Pakujemy puste pojemniki. Ale to jakoś tutaj zawsze szybko idzie, nie? O tej porze to tak jak widzę właśnie, że
Tak, tutaj nikogo nie ma poza nami. Nie, przed chwilą mijaliśmy.
my gasimy światło na tej firmie ogólnie.
<laughs>
Tak, zaraz jeszcze obchód tu zrobimy. Tutaj objazdówkę wszędzie, zobaczymy, czy wszyscy pokończyli, co mają pokończyć. No i tak, no i co? Tutaj odbijemy kartę i... No i...
Kustosze fabryki.
Tak, bo my tu robimy jeszcze taki właśnie czarny obchód i...
Nie, tak naprawdę mijaliśmy kolegę przed chwilą z firmy. On był przedostatni. <laughs> Humor dopisuje, słuchajcie, humor dopisuje. Ja właśnie przed chwilą mówiłam do Łukaszka, że dzisiaj jestem mniej zmęczona niż wczoraj, ale chyba dlatego, że faktycznie gdzieś tam jak czekaliśmy teraz, to tak nie zamulaliśmy, coś tam porobiliśmy, coś do jedzenia i tak jakoś, nie?
Tak, no właśnie jeszcze tylko z pół godzinki podjadę i moja misja na dzisiaj się kończy. Ja mam plan taki, że
Pójdzie spać Łukaszek, mnie tak straszy, że on będzie sobie tu piuńkał, a ja będę musiała jechać.
tak, właśnie taki jest plan właśnie, że tutaj będzie szybka akcja z wyjazdem, tutaj pakujemy się, to tamto i
I nie ma spania, nie. I dotrzymujesz mi.
teraz muszę sobie pościelić elegancko łóżeczko i...
Ale on jest, patrzcie, ale on jest. Dobra, bo już pan jest tak na sztaplarce, żarty żartami, a tu robota w rękach się pali, jak widać.
Dobra, lecimy, tak, dokładnie. Tak jest.
Okej, lecimy. I już po rozładunkach, po załadunkach jest po pierwszej, dochodzi w pół do drugiej. Pędzimy na parking. Nie będziemy się aż tak mocno śpieszyć, bo jak będziemy za wcześnie, to jeszcze będzie dosyć pełny, a wiadomo, że nad ranem już kierowcy startują, także ze spokojem będziemy sobie do niego dojeżdżać, aby jakieś miejsce się zwolniło. Tak, mamy nadzieję, że około czwartej już będzie robiło się luźniej. O. I my już zaraz szykujemy się do startu. Zaraz będziemy zmieniać miejsca. Zamieniać, znaczy się. Miejsca też będziemy zmieniać, bo będziemy jechać na rozładunek.
Tak, startujemy za parę minut, dosłownie jeszcze no 10 minut i startujemy. Pierwsza rusza mysza. No lecimy klasycznie na tą firmę, na której byliśmy wczoraj. Robimy te same kółko. Już wiemy, że jutro mamy to samo,
Ale inną godzinę mamy rozładunkę.
ale inną godzinę mamy rozładunku. Mamy wcześniejszą godzinę rozładunku, poranną, taką wczesnoporanną, bo na 6 mamy mieć rozładunek, więc mamy cichą nadzieję, taką bardzo cichą nadzieję, żeby nie zapeszyć, że po tym rozładunku będziemy się już kierowali na bazę i stamtąd, mamy nadzieję, będziemy kończyli i zjeżdżali do domu, więc zobaczymy, ale to na razie są takie nasze prognozy.
Tak, już do domku.
Jak to wyjdzie w praniu, to się okaże.
Dzisiaj też stanęliśmy na innej stacji.
Troszeczkę wcześniej nad ranem zjechaliśmy. Było miejsce, po prostu dlatego zjechaliśmy, nie?
Tak. A już teraz jesteśmy prawie sami. Są tylko dwie ciężarówki koło nas.
Tak, 10 minutek i startujemy, nie?
I startujemy, no. Dokładnie.
Łukaszek jeszcze wyskoczył ze śmieciami i się śmialiśmy przed chwilą, że nasi tu przyjechali, że my teraz na dniach latamy tylko właśnie do fabryki aut i proszę bardzo, akurat parkowanie tych aut koło nas. I jesteśmy pod firmą i wyobraźcie sobie, ojej, że już tutaj chwilę staliśmy, bo nikt nie chciał nas wpuścić. Ale już mieliśmy iść z buta do biura, dowiedzieć się, o co kaman. I w ostatnim momencie odebrał pracownik tutaj ten domofon, więc jeszcze właśnie mówi: Hello Ewa. Hello, it's me. <laughs> A już wczoraj z nami się żegnał, właśnie życzył nam wesołych świąt. Jakby go miało nie być, właściwie jakby nas miało już tutaj nie być w firmie, powiedział. Ale jesteśmy. I co? I no już podjeżdżamy na rozładuneczek. O. I co, jesteśmy już spakowani? Tak, Łukaszek potwierdził, zaraz będziemy startować. Trochę dłużej to dzisiaj trwało, ponieważ tutaj ogarniał nas nowy pracownik, ale dziarsko dawał sobie radę, ale trochę zajęło mu to, nie?
No troszkę tak, no ale każdy się musi kiedyś nauczyć.
Otóż to. Zaraz startujemy na rozładunek i załadunek znowu na fabryce Porsche i stamtąd będziemy już ruszać z powrotem na tę firmę. Tutaj mamy około godziny 6 rozładunek i stąd będziemy prawdopodobnie ruszać w stronę bazy. Wszystko na to wskazuje, ale wiecie, jak to z transportem, różnie to może być. Może coś tam po drodze będziemy musieli zgarnąć. Póki co jesteśmy dobrej myśli, także to są już nasze ostatnie, że tak powiem, godziny pracy. I co? I 3, 2, 1, start, co?
Tak, startujemy.
Przekąseczki są przygotowane, także możemy ruszać. Aha, jeszcze po drodze spróbujemy zajechać na myjnię. Znowu, bo auto troszeczkę, no, od pogody, że tak powiem, nam się ubrudziło.
My już spakowani lecimy na rozładunek i załadunek. Można powiedzieć, że to już jest taka tradycja u nas przez te ostatnie nasze tutaj dni. I w tej chwili żegnamy się z Wami. To już jest koniec tego odcinka. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, za subskrypcję, za lajki, za komentarze, za jakąkolwiek aktywność tutaj pod naszymi filmami. Bardzo nas to cieszy. Pozdrawiamy Was serdecznie i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.